Technik pojazdów samochodowych w 1,5 roku. Takie możliwości daje nowoczesna szkoła samochodowa, którą współprowadzimy. My jako WarsztatPL i Nowoczesny Warsztat, Nowoczesna Szkoła Samochodowa, jak powiedziałem. Jest ze mną pan Artur Kowalski. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Pan Artur Kowalski, diagnosta, ekspert Polskiej Izby Motoryzacji, no ale przede wszystkim dzisiaj nauczyciel przedmiotów zawodowych w szkołach samochodowych, także między innymi w naszej szkole samochodowej. Tak jak powiedziałem, 1,5 roku i tytuł Technika pojazdów samochodowych. Dlaczego warto tą ofertą się zainteresować? Ja jeszcze tylko dopowiem, trwa trzeci już nabór do naszej szkoły, dwa poprzednie okazały się dużym sukcesem. Mamy już grono zadowolonych, szczęśliwych absolwentów i zapraszamy kolejnych. Zapraszamy także Was. Dlaczego warto, panie Arturze?
Dlaczego warto? No myślę, że dla osób jest skierowana ta szkoła dla osób dorosłych, które pracują, które nie mają nadmiaru czasu i potrafią dostosować się do trybu, który my proponujemy, to znaczy zajęcia w dwa popołudnia, wieczory, plus materiały interaktywne, które są dostępne 24H na platformie. Spotykamy się na platformie online. Wszystkie nasze spotkania są nagrywane i nasz kursant może w każdej chwili przystąpić i sprawdzić te materiały, nawet pod nieobecność. Oczywiście platforma, którą my oferujemy z materiałami, to są takie tradycyjne materiały, ale to jest nie tylko to, ponieważ korzystamy z najnowszych technik, które dzisiaj na rynku są i dedykowane są szczególnie właśnie branży motoryzacyjnej. Holenderska firma Eletude, którą reprezentuje Mechatronika z Poznania, od 2 lat, czy właściwie od 1,5 roku daje produkt, który jest dedykowany właśnie branży samochodowej w trzech modułach. Moduł podstawowy pojazdy osobowe, drugi moduł to jest pojazdy elektryczne, hybrydowe i pojazdy ciężarowe. Wiadomo, że podstawa programowa obejmuje te dwa pierwsze moduły. Jest to, bym powiedział, bardzo ciekawe, bardzo interaktywnie, bardzo nowocześnie przygotowane materiały. Uzupełnienie wiedzy polega też między innymi na tym, że kursant ma prawo i możliwość zrobienia ćwiczeń interaktywnych, które wykonuje się na koniec danego rozdziału, danego działu, plus ćwiczenia praktyczne, które też odbywają się właśnie online. No, jestem zafascynowany tym narzędziem dla uczniów, tym bardziej, że on jest przygotowany też na trzech różnych poziomach, to znaczy podstawowy i taki średni i zaawansowany, i co za tym idzie, każdy może sobie dobrać odpowiednie ćwiczenia do siebie.
Dodam tyle, że tej teorii tam jest akurat, bym powiedział, bardzo mało, to znaczy ćwiczenia z podstaw elektrotechniki wyglądają bardzo praktycznie, tam jest urządzenia, które dotykamy, podłączamy, sprawdzamy. No, bardzo ciekawe narzędzie, które jest dedykowane właśnie dla mechaników. Półtora roku tak, ponieważ wiadomo, że musimy opierać się na tym kalendarzu, który mamy z Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, to znaczy sesje mamy letnie i zimowe i wiadomo, że musimy ten kwalifikacyjny kurs zawodowy, bo taką formę przyjęliśmy, robić to w tych terminach. No nie da się szybciej zrobić. Jest to jedyna forma, która pozwala na wykonanie całego planu, który jest przygotowany. Nauczyciele dwa razy w tygodniu spotykamy się, plus materiały, które interaktywne są dostępne dla naszych kursantów.
Mhm. Nowoczesna szkoła samochodowa, jak podkreślałem, że nowoczesna to w kilku wymiarach nowoczesna, prawda? Bo nowe narzędzia, o których pan wspomniał, tej platformie Electude, ale poza tym te właśnie wygodne kształcenie na odległość też w dowolnym czasie. Oczywiście zachęcamy uczniów, naszych kursantów do tego, by uczestniczyć w tych lekcjach na żywo, prawda? Ale jeżeli ktoś nie ma takiej zawodowej możliwości, może do tego w dowolnym momencie wrócić. Panie Arturze, a po co to wszystko? Po co dzisiaj człowiekowi, który pracuje w branży, ma doświadczenie zawodowe, ma miejsce pracy, tytuł technika pojazdów samochodowych?
Ja myślę, że tutaj pobudki naszych kursantów są różne, ale główne to jest oczywiście zostać diagnostą, bo wiadomo, że dzisiaj diagnosta powinien mieć wykształcenie kierunkowe, techniczne, które uprawnia go do tego, żeby zostać diagnostą, ale są osoby, które chcą po prostu zdobyć kwalifikacje i potwierdzić te kwalifikacje, tak? Ponieważ gdzieś po drodze mają ileś tam zawodów, mają wykształcenie ogólne, które dzisiaj między innymi jest uznawane w całej Europie, bo jesteśmy oczywiście w Europie, mamy wszystkie ramy kwalifikacji, które są uznawane, także myślę, że tutaj głównym celem to jest kurs diagnosty.
Chcę jeszcze dopytać o kwestie związane z egzaminami, jak one wyglądają, ile jest tych egzaminów, no i mamy już pewne doświadczenie, prawda, dwóch roczników, jak wysoka jest zdawalność?
Nauka trwa półtora roku i oczywiście podzielona jest na dwie części, to znaczy pierwsza kwalifikacja MOT 5, która jest dedykowana dla i równorzędna jest ze szkołą branżową, dawniej zawodową. I to jest pierwszy egzamin praktyczny i teoretyczny.
Odbywa się na zasadach określonych przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. Odbywa się to tak, że egzamin praktyczny to 40 pytań na komputerze i praktyczny w pierwszej kwalifikacji na miejscu. Jest to w ośrodku w Przasnyszu, przy szkole. Odbywa się w formie egzaminu praktycznego. Tutaj ułatwieniem, można powiedzieć, jest to, że te egzaminy praktyczne są na miesiąc przed jawne zadania praktyczne, żeby ośrodki mogły się przygotować do tych zadań i wykonania tych zadań. Druga kwalifikacja jest to dedykowana dla osób, które chcą być osobami decyzyjnymi, czy tak kierowników, brygadzistów w warsztatach. I ta druga kwalifikacja ma nazwę praktyczną, ale właściwie odbywa się w formie papierowej, odbywa się w formie egzaminu papierowego, który polega na właśnie rozwiązaniu problemu, który na warsztacie się odbywa. Jest to zadanie praktyczne w oparciu o różne materiały, które są podane na egzaminie. Myślę, że tutaj to nie jest aż takie straszne, ponieważ zdawalność, ja mogę powiedzieć właściwie i to z ręką na sercu, no prawie 99%. Jedna osoba gdzieś jej się poślizgnęła, 2 czy 3 punkty zabrakły, a tak pozostałym to prawie 99% można powiedzieć zdawalność na już dwóch kwalifikacjach. I to było ponad 150 osób, także myślę, że to jest ponad krajowa i ponad średnia, która ogólnie w oświacie występuje.
No właśnie, wspomniał Pan między innymi tutaj o stanowisku kierownika serwisu. Myślę, że warto dodać, że o ile ta kwalifikacja, technika pojazdów samochodowych pozwala na to, by później ubiegać się o uprawnienie diagnosty samochodowego, to też będzie bardzo fajnym, ciekawym argumentem dla pracodawcy, dla właściciela warsztatu przy awansowaniu, powiedzmy, pracownika na stanowisko właśnie czy doradcy serwisowego, czy kierownika warsztatu. Takie ugruntowane, potwierdzone odpowiednim dokumentem doświadczenie zawodowe, wiedza przede wszystkim zawodowa, to też jest na pewno dla warsztatów i też dla klientów dobry argument. Chcę jeszcze zapytać na koniec już o kwestie praktyczne związane z tym kształceniem. Ta platforma Elektro, ta nowoczesna, pozwala na pewnego rodzaju symulację zadań warsztatowych w takim aspekcie praktycznym, no ale nie tylko, bo trzeba również odbyć praktyki, ale tutaj chyba również ta nowoczesna szkoła samochodowa daje pewne
Oczywiście, tu podpowiadamy rozwiązania praktyczne, bo wiadomo, że zajęcia praktyczne muszą się odbyć praktycznie. W większości są osoby, które mają doświadczenie i pracują w zawodzie, więc tutaj jest to odbycie tych zajęć praktycznych u siebie na miejscu, w warsztatach wybranych.
tak, odpowiednie przeznaczenie.
Powiem tak, że 90% naszych absolwentów to są osoby, które pracują w zawodzie, więc tutaj żadnych problemów nie ma, żeby uznać i sprawdzić i zrealizować tą praktyczną naukę zawodową. Wszystko oczywiście jest podane na stronie i w razie czego są osoby, które kompetentne, które udzielą informacji. Ja też zawsze udzielam swój telefon. Jeżeli są jakieś wątpliwości, zawsze rozwiązujemy na korzyść naszego kursanta. Tu nie ma żadnego problemu w temacie, mówię, i egzaminów, i całej trybu kształcenia.
Wszystkie informacje szczegółowe na temat nowoczesnej szkoły samochodowej znajdziecie na stronie szkolasamochodowa.pl. Dziękuję panie Arturze za to spotkanie i za szereg cennych informacji. No i zapraszamy do naboru. Nabór kończy się aż.
Zapraszam, dziękuję, do miłego.
Dodam jeszcze, szkoła rusza pod koniec września, jest więc jeszcze chwila, by się zapisać i do nas dołączyć. Do zobaczenia.